Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emily's Holiday Season. Mam nadzieję, że wszystko u was w porządku, że jesteście zdrowi i oczywiście zapraszam was na kolejny dzień z naszą Emilką. Przechodzimy do gry. E, sklep, zajrzymy oczywiście jak zawsze do sklepu. No jeszcze nam brakuje stówki na ciuszki dla, e, dla bałwanka, więc niestety, ale musimy jeszcze zarobić. Już się boję, powiem wam szczerze, i mam nadzieję, że uda mi się poruszyć temat odcinka w dzisiejszym odcinku, bo coraz ciężej jest mi się skoncentrować na mówieniu. Ale dobra, spróbujemy. Co nam szkodzi, nie? O, tak po prostu? O, tak po prostu. I tutaj się zaczęło, coś nowego się pojawiło. Upieczemy kasztany na początek dnia, żeby były już w zapasach. Znowu nie ma muzyczki. Tak jak raz jeden się zdarzyło. Mam nadzieję, że się pojawi. O, właśnie. I robimy kolejną świeczkę. O! Co to? Pieseł! Pieseł! Jaki słodki! Ja, dobra. Hashtag rozczulam się. No właśnie, you're so cute. No pewnie, że poświęcimy mu uwagę w ciągu dnia. Dobrze, nie szkodzi, żeby, nie szkodzi, że będziesz zajęta. Damy radę. E... O nio, nio, taki pieseł kochany. Dobra. I właśnie, tutaj jak widzicie robimy sobie świeczki. Tak, i to mnie... O, pojawiła się nowa polewa. I to mnie nakłoniło... No. I to mnie nakłoniło do pewnych przemyśleń związanych z tym, czy dekorujecie swoje domy, mieszkania, pokoje em, w taki sposób do it yourself, czyli robicie jakieś ozdoby e, piesełku, nie chcę naszej uwagi. E, takie ozdoby jakieś, takie wiecie, ręcznie robione, czy nie? Jestem bardzo ciekawa. E, no i też oczywiście ogólnie, czy... No o co tu chodzi? On mi machał, że chce ten? Uwagi? Nie wiem. E, czy ogólnie dekorujecie... O, jakie rolniki przyszły. <laughs> E, czy ogólnie dekorujecie swoje domy i pokoje? Ja wam powiem, jak to jest u mnie. Ja swoje mieszkanie dekoruję. Oczywiście, że dekoruję. No. E, powiem wam, że mam w tym roku takie dekoracje. Tak, mam na pewno... Yy, nie wiem, o co tu chodzi z tym piesełem, on mnie dekoncentruje, a jest taki słodki. No.
Tu i tu kasztanik będzie. Dobra, i będzie kasowanko. Ja mam taki wieniec na drzwi. Niestety jest plastikowy, bo ja mam takie coś, że u mnie w mieszkaniu jest piec w kuchni i jak się pali, to w kuchni potrafi być nawet trzydzieści stopni. I gdybym miała taki wieniec prawdziwy, to, to byłoby z nim krucho, po prostu by szybko bardzo wysechł, więc mam taki wieniec na drzwiach, bardzo ładny, kupiony w tamtym roku, w Home and You, jakby kogoś <laughs> interesowało. No dobra, piesku, wiem. E, oprócz tego mam taką latarenkę na stół do kuchni właśnie, bo ja bardzo lubię dekorować kuchnię, nie wiem dlaczego. E, mam dużo świeczek, dużo serwetek z motywem świątecznym. Ja, ten pies mnie wkurza. On jest słodki, ale mnie denerwuje. Bo dużo uwagi wymaga. Zupę trzeba przemieszać. Co ja jeszcze mam? Masakra, ludzie, ogarnijcie dupki. No piesku, jakbyś przychodził do mnie tutaj blisko, u- umyj ten stolik w ogóle. Zaliczymy go, że tak powiem, szybko. Bo już chyba kumam, o co mu chodzi. Dobra, będzie ostatni raz? Tak, dobra, okej. Okay. O, daliśmy mu małego precelka, jakie to słodkie. Idź sobie już. <laughs> No i ktoś się tu denerwuje na mnie, już podaję, już. No tu gadam pani kochana do ludzi, no, a pani mnie tu denerwuje. I zawsze bardzo się staram, żeby mieć dekoracje yy, sezonowe, co już też mówiłam wam w Q and A. No i taką dekoracją, którą lubię robić ręcznie, jest pomarańcza nabijana goździkami. To pięknie pachnie. Kojarzy mi się właśnie z czasem, kiedy byłam w liceum i wtedy sobie zrobiłam taką dekorację i ona mi umilała czas nauki. Takiej nauki przed świętami, bo często przed świętami jest tak, że dużo jest tej nauki w szkole. I ona mi właśnie przy, przypomina mi ten zapach, ten czas, kiedy mogłam się relaksować i uczyć, bo ja często miałam tak, że ja się relaksowałam nauką, bo ogółem bardzo lubiłam się uczyć. No i takie, takie pomarańcze nabijane goździkami bardzo lubię, a poza tym obecnie już nie robię żadnych ozdób takich ręcznych. Kiedyś robiłam witraże z bibuły, jakieś tam dekoracje ręcznie, ręcznie robione na choinkę. Teraz już nie. Już nie mam na to czasu, ale zawsze się staram, żeby mieć dekoracje świąteczne. Dobra, czekajcie, bo tu zupkę trzeba.
Ale zaczęłam dość późno. Powiem wam, że jak byłam młodsza, no to nie przywiązywałam do tego wagi. E, zaczęłam dekorować swój pokój, jeszcze kiedy mieszkałam z rodzicami. No tak gdzieś właśnie w liceum, koniec gimnazjum, początek liceum. Wtedy zaczęło mi zależeć na ładnym wystroju mojego pokoju. Nawet nie czuję, kiedy rymuję. Dobra, koniec dnia. Udało nam się tego eksperta, czy nie? Chyba nie. O, przyszła właścicielka. <laughs> No właśnie, ale on chciał wcześniej, no widzisz. No właśnie, nie było problemu. Nie, wcale nie. Skądże? <laughs> Dobra, mamy koniec dnia i ciekawe, czy nam starczy na tego bałwanka. Też jeśli macie jakieś ciekawe pomysły na dekoracje, jej starczy, dobra, kupujemy. Na dekoracje, macie jakieś takie, wiecie, swoje patenty, to możecie pisać, bo ja jeszcze, no do świąt jest jeszcze trochę czasu i na pewno zdążyłabym jakoś sobie udekorować coś tutaj w mieszkaniu według waszego pomysłu, także jak macie jakieś takie, wiecie, swoje własne, sprawdzone patenty od lat, to piszcie. Ja też mam te ym, cotton balls, nie, nie wiem, czy wiecie, co to jest, to są takie kulki y, obwinięte, powiedzmy, nitką, tak to nazwijmy, różne kolory. Ja mam akurat niebieskie, no bo wiecie, że mam niebieski pokój i sobie wiszą pod oknem i to też daje taki ciepły, świąteczny klimat. Y, mam oczywiście dekoracje na oknach, takie zwisające yy, reniferki, tak, kiedyś miałam takie naklejane na, na okno, yy, żelowe ozdoby, o tak to się nazywa. No i oczywiście choinkę, ale choinka to inny temat, <laughs> na inny odcinek. No i jak wiecie, jestem wielką fanką świeczek, wosków, Yankee Candle i tak dalej, także u mnie się ciągle palą świeczki, ale temat y, zapachu świąt to poruszę też w innym odcinku. A teraz przechodzimy już do szóstego dnia. Kolejna nowa świeczka. Nigdy nie robiłam takiej świeczki. A o, coś się będzie działo, ja już tu kliknęłam. O nie! Jak to, jak mogłaś sobie przypalić łapkę? O, idzie ten. Richard na pomoc! Richard! No właśnie. My cię chyba nie lubimy. <laughs> Wsadzić rękę do śniegu, w sumie to działa. W końcu śnieg jest zimny. No właśnie. No ale Emily się martwi o innych. Ja, to, ja też, zawsze. Nigdy nie myślę o sobie. Ty będziesz mi pomagał. To co, ja gram dzisiaj nim? Tak! <laughs> Lol, gramy Richardem. Jak w Zielonej Osadzie. Jestem ciekawa, jak on sobie pora- poradzi. Dobra, a Emily ma dzisiaj wolne. No dobra, no, może być. Jakoś nawet szybko chodzi. Eee, świeczka i zupka.
Yy, to i to. Ciekawa jestem, jak się robi takie świeczki. W sumie nie wiem. Nigdy się tym jakoś nie interesowałam. Myszka, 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 myszka. Nie wiem, gdzie jest. Nie widzę. Nie widzę. Trudno. Może jeszcze będzie dzisiaj. Dziecku zrób zdjęcie. Franek. Biedna Emilka przypaliła sobie łapkę. E, precelek z tą żółtą polewą, dobra. I skasujemy podwójnie. Super. <laughs> Oni wyglądają, jakby stali się patrzyli na naszą Emilkę. Dużo ludzi się tu kręci. W sumie czuję się tak, jakbym była na prawdziwym jarmarku. <laughs> e, owocki. Trzeba będzie zupę wymieszać zaraz. E, świeczka i zupa też, okej. Akurat jesteśmy blisko. Poczekamy już, bo tutaj trzeba będzie to przemieszać. No właśnie. E, I świeczka. Idź posprzątaj stolik. Podajemy i kasujemy razy trzy. Bardzo fajnie poszło. E, fotka. E, zielona świeczka. Zupka zielona, zupka czerwona. On jakoś szybciej biega niż Emilka. To jest nawet całkiem miłe. O, dwa razy zupka czerwona. Jaki ten bałwanek jest słodki, udekorowany. No i co? Marchewka i kartka świąteczna. Tak, na temat kartek świątecznych też będziemy oczywiście rozmawiać, no bo jakby inaczej. To jest dość ważny temat, moim zdaniem. E, świeczka serduszkowa. Tak. Nie wiem, gdzie ona jest, nie widzę jej. Nie wiem. E, tutaj. Nie widzę jej dlatego, że ten śnieg mnie myli. Bo on się miesza razem z tą myszką właśnie, bo ona ma taki kolor jasny. I mi się miesza w oczach. Zupka i podamy tu. Kartkę podamy tu. Kasujemy. Kartka i precelek. A tutaj dla ciebie co będzie? Świeczka. Taka świeczka i taka świeczka. Zupa, zupa, zupa. Zdążyłam. Idź posprzątać. Idź skasować. No. Widzisz, Emila, możesz sobie odpocząć. Panowie wszystko ogarniają. Czekajcie, bo zupę przemieszam. <laughs> Marchewa, precelek, kasztanik.
No i fajnie. Idzie nam jakoś. Znowu precelek. Precelki mi się z Krakowem kojarzą. <laughs> Nie wiem jak wam. E, kasztanik i marchewa. Tutaj, do tej pani. Proszę bardzo, posprzątaj stolik. O, zaraz będziemy mieli eksperta. Jej! Wiecie co, upieczę, upieczę sobie kasztany. Dobra. Świeczka. Ale tak ogółem, ogółem to ja za jakiś taki do it yourself nie przepadam. Nie, yy, nie lubię takich prac plastycznych, wolę sobie coś kupić. No nie złapię tej myszki dzisiaj. Nie wiem, gdzie ona była. Yy, jestem ciekawa właśnie jak wy, czy macie jakieś takie dusze artystyczne i lubicie takie rzeczy, czy nie. Ja, ja średnio. Poza takimi... Kiedyś jak byłam dzieckiem, to bardziej, teraz już nie. Ale też wiecie, teraz to już nawet gdybym bardzo, bardzo, bardzo chciała, to nie bardzo mam na to czas. Może przed świętami teraz będzie troszeczkę lepiej, zobaczymy. No bo wiecie, jednak święta mają swój e, specyficzny klimat i się chce robić takie rzeczy po prostu, o. Dobra, mamy eksperta. Nie ma nikogo do skasowania, ale za to jest zupa do wymieszania. E, kasztan i świeczka. O, nawet więcej będzie tych zielonych świeczek. Zielone mają wzięcie. No i gitarka. No i skasuj. Okej. Richard, okazałeś się bardzo pomocny. Mamy eksperta. No. Lepiej z łapką. Oj, oj, oj. <laughs> No dobra. Wybaczyliśmy mu. Niech mu jest. Ale ci panowie się kręcą wokół tej naszej Emilki. W sumie się nie dziwię, fajna dziewczyna. Dobra, zakończyliśmy dzień i kończymy odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie komentarz. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli się wam podobało. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!